No, czerpię z młodości, czerpię z energii tych młodych ludzi, odmładzam się przy okazji. Bardzo mnie cieszy to, że chcą zagrać moje nuty. To jest naprawdę wielce radosne, że, że inne pokolenie, pokolenie właściwie mojego syna tak naprawdę, który studiuje, jest tak licznie tutaj zainteresowane, bo przecież było bardzo wielu kandydatów, których nie mogliśmy tu zaprosić. To są muzycy, którzy mają stworzyć orkiestrę w cztery dni, przy czym w większości się nie znali. Gdzieś tam może na jakichś innych warsztatach, może co po niektórzy, ale to jest wielce trudne zagrać w zespole.
Puzony nie weszły, piano nie weszło.
To jest nazwisko, które jest znane w Polsce i jest to jakiś czynnik, który przyciąga ludzi, szczególnie młodych muzyków, bo jest to wybitna postać i tworzy nie tylko muzykę jazzową, klasycz-, klasyczną, tylko po prostu jest to jeden wielki miks muzyki.
To też jest taka przyczyna.
I to jest po prostu czadowe, że możemy grać taką ilość muzyki i tak różnorodną ilość muzyki.
I też super jest atmosfera, że jesteśmy tutaj wszyscy razem. Ta atmosfera, ta konwersacja z dyrygentem i w ogóle, że wszyscy się tak dogadujemy, to też jest bardzo fajne.
Nasz cały dzień to są próby. Od rana do wieczora. Dzisiaj e, jesteśmy już po jednej próbie, która trwała cztery godziny. E, Kolejna przed nami, która będzie trwała następne pięć godzin. Także jest pracowicie, pracujemy, em, staramy się zgrać jak najlepiej tutaj z tak dużym zespołem, z tak dużą orkiestrą.
Mam doświadczenie z panem, z maestro. Ym, Graliśmy warsztaty latem zagrane w sierpniu w Lusławicach i te warsztaty dały tak dużo wiedzy i tak dużego kopa motywacyjnego, że po prostu nie dało się ominąć kolejnego spotkania jakby w, w tym samym klimacie.
Gramy trzynaście utworów z różnych mm, kategorii muzycznych, ale wydaje mi się, że ym, no oczywiście wszystkie są muzyką współczesną napisaną przez y, pana Adama Sztabę, ale jest y, jazzu dużo, y, jest parę utworów mena- melancholijnych, ale głównie są to takie właśnie rockowo-jazzowe utwory, więc y, to jest dosyć nietypowe do wykonywania w takiej filharmonii, bo tutaj zazwyczaj jest wykonywana muzyka klasyczna, a teraz to będzie coś innego.
Orchestra for Young to premierowy nasz projekt dla dzieci i młodzieży ze szkół muzycznych. Projekt, który pozwoli dzieciakom sprawdzić, jak to jest pracować w orkiestrze. Wiemy, że nasza młodzież koncertuje często w recitalach solowych, przed publicznością u siebie w szkołach, ale aby grać w zespołach takich dużych, no nie zawsze jest na to czas, miejsce w programie edukacyjnym, a przede wszystkim możliwości. A takie możliwości stwarza Filharmonia Pomorska po raz pierwszy.
Takie zdarzenia generują głównie ludzie oczywiście, czyli my moglibyśmy być w każdym miejscu, ale nie da się ukryć, że miejsce to, Jak obserwuję z, z poziomu Warszawy, jest naprawdę barwnym miejscem muzycznie bardzo i zróżnicowanym. I bardzo gratuluję tutaj dyrekcji i w ogóle wszystkim, którzy wymyślają te rozmaite działania sceniczne, które się tutaj toczą. Dlaczego? Dlatego, że ja jestem zwolennikiem pojęcia, że muzyka jest jedna. Nie rozgraniczania na muzykę poważną, niepoważną, rozrywkową, soulową, jazzową. W ogóle te pojęcia są niepotrzebne. Muzyka jest jedna, to jest wielkie morze inspiracji i my powinniśmy dzisiaj, zwłaszcza w dwudziestym pierwszym wieku, czerpać zewsząd tak naprawdę, bo w każdym gatunku tak naprawdę jest coś interesującego. A odgradzanie się mówieniem, że coś jest kulturą wysoką, a coś jest niską i tak dalej, powoduje tak naprawdę, że dzielimy ludzi. Niepotrzebnie zupełnie. I tego tutaj nie czuję i to jest fantastyczne i oby tym, za tym przykładem szły inne filharmonie.
Idziemy na obiad, dziękuję.